Potrzebuję tylko jeden beat, jeden mic, jeden wdech. No mercy, otóż pierwsi ostatnimi, a ostatni są pierwsi. Tyle wiary w sobie, nie ma żaden z twoich idoli. I chyba to ich boli, ty wybacz mi to.
Dobra, yo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim, chyba to już 10. odcinek z Saints Row 4. Jestem xopaxuss i w zasadzie zobaczymy, co tam dla nas los przygotował. Niech się załaduje gierka, zanowię jak zwykle wkurzeni i są te magiczne drzwi, zgaduję, tak? No dobra, zobaczmy mapkę. Co to jest? Planeta Zinów. Aha. Właśnie, może sobie zrobimy jakieś dodatkowe misje. A nie misje obowiązkowe. Okej, zastanowię się. O, flastry kolejne. Tam coś jest, czekaj, widzę tu. Aha, to jest to. To gówno. Woohoo! Dobra, wiecie co? Możemy sobie zrobić jedną misyjkę obowiązkową. Zobaczymy, ile nam zajmie. I drugą misyjkę taką, o, dla beki. Zobaczmy, jakie mamy misje. Przejmij sklep. O! Możemy. Czemu nie?
Is Zinyak
Widzę, że jeżeli Zinyak chce bitki, to się doczeka zamknięcie symulacji, doprowadzi chaos we wszystkich systemach Zinów i może... O, przejmowanie dzielnic jest w końcu.
All right, get moving.
Ekstra. Dobra. Właśnie to bardzo chciałem zrobić. O tym tylko marzyłem.
I think it's
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Planeta Zinów.
If I'm taking a store back from Zinyak, I want the one with his ugly face on it.
Okay, good point.
Dobra, okej, ona coś tam gada. Supermoce! Dobra, super skok. Supermoc! Biegania, skakania i innych takich. Uhu! Wiecie co, możemy się w końcu znajdę bazę naszą, czyli nasz dom tej Zinki, czy jak ona się jakoś nazywała. Zerknę w ogóle, gdzie to jest, bo ja nie wiem. Zawsze zapominam. Jak ogarnę, gdzie to jest, to tam chyba się chowa auto, coś tak czuję. Ale dobra, polecę tędy. Lecę, lecę, lecę.
I thought freckle bitches were tacky.
So you should be able to hack it from right outside the door.
Good luck.
Okej. Planeta Zinów, zhakuj sklep. Zacznij włam do sklepu. Okej. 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 Hakowanie ukończone. Serio?
Kinzie's easy.
Serio? Aha, myślałem, że to koniec. Nie no, zbyt pięknie byłoby.
Invention I don't know about?
Znaczy zbyt głupio.
You must have tripped the security alarm.
Has to happen, Egg.
<laughs> Dobra, ruchy.
Tell me.
I outside security program from the rest of the store.
Zrobimy to inaczej. <laughs> Właśnie zapomniałem o tej mocy w ogóle.
Now it's time to be.
Dobra, zobaczmy, co my tu mamy jeszcze do rozwalenia.
I want to see how their reaction
Na przykład ciebie.
Sure.
Okej. <laughs> Okay.
Got
To co by tu jeszcze porobić dla was? Tego pokopiemy chwilę.
Saints rule even here.
Tego skopiemy. Oj, gdzie on? Gdzie on jest? Tu. Dobra, zniknął. I to się liczy. Oj, tamtego auto potrąciło. <laughs> Dobra. I ty jeszcze tu jesteś. Okej, git. I ty żyjesz. Ło! Ej, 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 ej. Ziomki. Ogar. Ogar, ogar, ogar. Jedziemy. <laughs> Przejdziemy ich. Boom, headshot. <laughs> Uzyskuje równowagę. Szybko. Lecimy, lecimy, lecimy. Zamrażamy. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie trafiłem się zamrożenie. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dostał. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dawaj go. Jezu, wkurza. O, jeszcze mam taką broń. Ej, serio? Co ja mam zrobić? Rozpraw się z policją. Ciągle to samo. Żal.
Hey, did you see What?
Ej, widziałeś co? Gliniarze zamienili się w Zinów.
Chain banned to Zin.
Looks like they're stepping up security even more.
Aha.
Be careful.
Gliniarze zamienili się w Zinów. O nie.
That.
Dobra, git. Ci umierają.
Now Zin are dropping from the sky?
Dobra, dostał. Znaczy nie widziałem tego, ale dostał chyba.
You should be able to destroy them.
Dobra. BOOM!
Great.
Wait, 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 wait. Przebiegnę się. Kawałek. Okej. Git. Przebiegnę się jeszcze chwilę. Okej. Okej, nie, pomocy! Tak!
Dobra, teraz tu wskoczę. Okej, jestem git. <laughs> Może stąd. Będę na chama trochę. Ale okej. O nie, to muszę zniszczyć, a nie obcych, żal. Sfailowałem to trochę. Dobra, czekaj, muszę... Oj, nie, pomocy! Okej, wskoczę może tu. Jezus, co zrobić, co zrobić? <laughs> Myślcie ze mną, błagam. Git. Tu na pewno nie wbiją. A stąd mogę chyba to zniszczyć. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, ktoś bił. Ktoś trafił sobie. Schowam się tu, bo nikogo nie widzę. Okej, strzelam, tu trafiam. Jakimś cudem. Chyba. Czekaj, trafię sobie jeszcze raz. Dawaj, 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 dawaj. Schodź broń. Dobra, schodź tą broń. Kurde. Tem. Okej, jeden portal zniszczony. Woohoo! Dobra, biegnij, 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 czekaj. Przebiegnę się na chwilę. Okej, trafiłem se. Okej. I tu.
Hold up.
Zniszczone obydwa.
Look at that gold thing robot thing.
Git. O, CDA jakiś zniszczony.
Having a security program here.
Dobra, lecę, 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 lecę.
The golden orb and shut it down, then the Zin no longer see you as an immediate threat.
Jest tam coś, widzę. Co to jest? Co to jest?
The golden orb?
Muszę go złapać?
Stupid that sounds?
Serio? <laughs> Co to jest?
No.
Dobra, widzę. Okej, mam. Zniszczone.
Come here, you little shit.
<laughs>
I did it!
Dobra.
At least you have a way to get the Zin off your back now.
Dobra, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy do zrobienia w zasadzie.
With everything we now, I don't know if
Tam widzę coś. Okej. I tyle, misja. Zhakuj planetę. Tyle. Serio. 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 Aha. Aha, dobra, okej. O, co to jest? Aha, to muszę zniszczyć, okej. Wiecie co? Zniszczymy sobie to. Tak poza tym. I może zamiast dodatkowej misji zniszczymy tamte. Tak pomyślałem przez chwilę. Czekaj, zobaczmy. Nie. A, to trzeba i tak zniszczyć. Ale moce chcę zobaczyć. Jakie ulepszenie.
To weźmy, bo lód bardzo mi się podoba, ta moc. Dobra, skoczę. Kurde, jakby ich tu wziąć? Czekaj. Ja mam... Dobra, spadnij. <laughs> Szczere, okej. To teraz wbijmy tu na przykład. Hopa. Dostał, dostał obcy. Git. Nie strzelać. Proszę nie strzelać, proszę. Dobra, pozbieram HP trochę. Tego też mogę. Skąd? Cholera. O cholera, cholera, cholera. Z dołu. Shit. Albo z drugiej strony. Okej, git, git. Może zniszczę, może zniszczę. Jest! Dobra, zniszczyłem. Uciekam stąd. Uciekam stąd. Okej. Co to jest? O! Nie, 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 nie. Nie chcę opuszczać obszaru, ale tam widziałem. I super skok! Kurde, przegram to. Przegram. Nie mam szans. Dobra, poczekam chwilę. Poczekam tu muszę. Tam mamy kolejną. Może tam wbiję. Czekaj. Mogę tam wbić? Czekaj, wezmę sobie kij baseballowy. <laughs> Nie, ale lubię tą broń. Dobra, weźmy to. Co my tam mamy? Dominator. A się tam coś zmieni. Dobra, nieważne. Poczekajmy. Czekaj. Podskoczę. Dobra, widzę to. Dobra. Jak tam wbić, kurde? Ładuj mi to życie. Chcę jeszcze coś nagrać. Proszę. Łoj. Dobra, git. Dobra, tu jest ktoś. Kogoś tu widzę. Dobra. Spokojnie. Nie rusza się? Tak.
I'm always on when it counts.
Git. Zbieram od nich życie może. Ło, shit! <laughs> Szczere. Dobra, poczekam, jak się załaduje. Dobra, poczekam. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj go. Dobra, pozbieram sobie HP. Okej. Git.
Dobra, dostał, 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 dostał. Dostali bardziej. Pasowało. Pozbieraj go. No. Dobra. Dobra, dostał. Ten też, ten też, ten też, ten też. Dobra, git, przebiegnę się przez chwilę. Kogoś tu mamy jeszcze do pokonania? Tego. Hoppa! Dobra. Usunięto, git. To przy okazji teraz wbijemy tu. Co my tu mamy? O, cukiereczki, tak. O Jezu, statek, serio. Nie, portal. Spaduwa, spaduwa.
I love action.
Niszcz się portalu. Shit, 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 shit. Mamy mały problem. Dobra. Dobra, dawaj. Zniszczony portal. Git. O to chodziło. Dobra, dostał. Zobaczmy, gdzie generator jest na tym. Aha. Okej, okej. Wszystko jasne. Przepraszam wszystkich. Jeszcze raz. Najmocniej. Hopa! Okej, włączę generator. Okej, ładuje mi. Git, zniszczony. Jeszcze jeden tam był. Dobra, w to se trafię. Hopa. W zasadzie w to mogę sobie jeszcze trafić. Nie! Ja jestem na tym terenie. Czekaj, jakby to zrobić? Tu stoi jeden, tam jeden. Bum. <laughs> Kretyni. Dobra, dostał, dostał, dostał. Ło, tu jest portal, lol. Nie widziałem go. O Jezus, mamy problem. Dobra. Dobra, spokojnie, spokojnie. Zniszczmy portal najpierw, bo to jest najważniejsze. Dobra, ładuj, ładuj, ładuj. Tu widzę portal. Dobra, zniszczenie portalu. Dobra, dostał. Właśnie o to chodziło.
No way to fight a lady.
<laughs> Szczery ja. Dobra, dawaj go. Dobra, gin. Teraz jeszcze ty. Dobra, ładuj, ładuj. O, uda ci się. Zdążysz, wyrobisz się. Git, zniszczony. Kolejny generator, to przebiegnę się. Kawałek. Tam jeszcze jest portal. Aha, nie widziałem go. Teraz muszę tamto wyłączyć. Dobra, zniszczę szybko ten portal. Dobra, zniszczone portale. Okej. Lecimy, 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 lecimy. Teraz to mogę chyba już sakować. Okej, przebiegnę się <laughs> kawałek. Dobra, tego zjadę. Na chama trochę. Ale trudno. O Jezu, wszyscy ze wszystkich stron mnie atakują. Czekajcie, pomyślę, co zrobić. Okej. Powinni wszyscy dostać. Ło, ej, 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 ej. Nie chcę takiego czegoś, błagam. Ła, pomocy! <laughs> Czekaj, przebiegnę się moim super sprintem. Co, jakby to zrobić? Zostawcie mnie, kurna jasna. Kurde, odzyskaj równowagę. O, shit! Nie wyszło mi trochę. Jak chciałem. Ale żeby był jakiś punkt kontrolny po tym trzecim już. Halo? No i co? No i co? Zrobiłem? Wygrałem? O co chodzi w przepisie? Udaj się do szczeliny. Aha. Aha. To czekaj, nie wiem, czy zrobić cięcie w tym momencie.
Hey, listening to the creepy blocked caller could never go bad.
Czekaj.
Not much of a choice.
Nie mam wyboru, bla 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 bla.
Yeah, fuck it. What's the worst that could happen?
Okej. Dobra. Doskoczę. Wezmę klastra. Serio? Tak mało? Dlaczego? To jest w tym momencie, jak goniłem tego? Tego? Nie. Nie, bo to inny. Ten. Zaraz go dorwę, czekaj. Chodź tu, wracaj. Ale to w trybie natychmiastowym, czekaj, wracaj. No.
I to chyba. Co to jest?
You will need to leap from platform to platform. By changing to blue, the power connection to this simulation will remain open.
Aha. Mhm. Warto wiedzieć.
The closer you land to the center, the stronger.
Aha, czyli taki parkour czy coś w tym stylu. No i chyba po tym parkurze będę musiał się z wami pożegnać.
If you don't start telling me how you can help me save my friends, I'm walking.
Niestety.
I know how to navigate the Zin systems and travel between them. If you can find the right simulation, I can open a gateway between that one and yours.
Why would you want to help me? You don't even know me.
Because I have no love for the Zin, as I was once their prisoner too. I have been stuck inside the Zin simulations, creating rifts, which cause chaos for Zinyak.
Kurna, nie. Kurde, chcę to zdać.
Inevitably shut them down.
Replace What do you need me for?
Uda się, uda się, uda się.
Your help ensures I am able to keep them open permanently.
Uda się.
Your goal.
Oj, oj, ruchy, ruchy, wbiję.
These gates doesn't seem dangerous. Why don't you do it yourself?
My body has long implanted my consciousness the main computer many years ago.
Serio, serio. Wbiłem? Sam środek. Sam środek. O, shit.
Open a gateway if you're dead.
I cannot. That is, not unless you
Dobra, biegniemy, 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 biegniemy.
download my memory matrix into her.
What, I just for it?
Brąz już wykonałem.
Meaning, my word, pay my debt.
Oj, nie trafiłem. Koniec?
Besides, you know you need.
Tam teraz. Czekaj. Kurde, nie! Slamie to nie! Ładuj. Dobra, trafiłem. Dobra. Dobra, trafiłem. Oj, ej, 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 nie, nie, nie. Błagam, tylko nie to. Dobra, git, git, ładuj, ładuj. Dobra, wbiję tam, jeszcze może tam mogę wbić. Kurde, nie, zabrakło mi do srebra tyle, tak mało. Szczelina platformowa, czyli po tych dwóch misjach w zasadzie mogę już zakończyć odcinek. Dzięki za oglądanie, lajkowanie, subskrybuj, lajkuj i tak dalej. Do następnego odcinka. Już. Już.
Couldn't last any longer than that.
Co to w ogóle było? Co w ogóle jest?
Watch it, you fucking creep!
Co to w ogóle jest?
Each other!
To fuck. To jest Shit. Co to jest? Uciekam z tego dziwnego miejsca. Co to? Aj, a to co to? To jest w stylu super skoku. Dobra, wezmę tego plastra i kończymy! Do następnego odcinka. Na razie i cześć.